Stawmy nasz ratusz, zielony ratusz.
Żeby było śmiesznie. Kurczę, powiem ci, stary, że ten ratusz to jest po prostu
Ale jest piękny. Ej, idealnie wygląda tutaj, stary, serio.
zawsze 15:30 na zegarku.
<laughs> Faktycznie, faktycznie.
<laughs>
<laughs> Zawsze 15:30. No nie, prezentuje się mega fajnie i tak idealnie.
Bardzo fajny zegar to jest, tylko że manualny, nie? Bo sam musi sobie godzinę ustawić, no.
No tak, no ciężko go przestawić ogólnie, mega ciężko.
Ciężko, no może kiedyś się uda, żeby się ruszył.
No.
Pokażmy środek po prostu, jak wygląda ten środek w tym momencie.
Jak wygląda środek, tak?
Tak, no bo wiesz, żeby widzowie wiedzieli, jak wygląda przed, no i jaki jest plan ogólnie, bo teraz tak, ten hall to musi być miejsce poczekalnia do, prawda, spotkań z sołtysem, no tak musi to wyglądać.
Okej, okej.
Ty swoją drogą musisz garniak założyć.
<laughs> Poczekalnia.
Ty musisz garniak założyć, bo ty to w jakiejś bluzie chodzisz, to w ogóle jakbyś był na wakacjach, nie?
<laughs> No, no. To jest żywopłot przepiękny, otoczony całe tutaj miejsce, prawda?
Oczywiście, że tak. No jak? No i oczywiście, tu jeszcze wiesz, tu trzeba jeszcze postawić takiego ziomka grubego, który będzie mówił, nie można, nie można wchodzić, tu tam się teraz rozmawia.
Pięknie. <laughs> Tu jest jeszcze dużo planów, tu jest jeszcze dużo planów.
No.
No dobra, czyli tutaj poczekalnię zrobimy.
Tak, poczekalnia, jakaś recepcja, prawda, usadzi się tu jakąś kobietę i ona będzie siedzieć i czekać.
Dobra, dobra, jakiegoś fajnego osadniczka.
Ta. No i będzie, proszę udać się na górę do sołtysa, idzie się na górę, tu się puka, jest tak, Yamahama, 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 wchodzę do środka.
Tu idzie się na górę. Inne drzwi są od razu, takie bardziej drogie, nie?
Oczywiście, no, wiesz, oczywiście, że tak.
I tu jest moje biuro.
No i twoje biurko, no. Twoje, prawda, biurko, prawda, poskładane <laughs> elegancko.
Ale ładnie. I w sumie jest widok na prawie całe palionowo.
Masz specjalnie balkon tu, żebyś widział, co tutaj hejter odwalił.
Aha, o, <laughs> no tak, tak.
<laughs> Żeby ci ułatwiło to decyzję później z jego, prawda, osadzeniem.
Tu jest, aha, tu jest to.
No tu masz tarasik taki, żebyś widział Palion Style'a i mówił, no jeny.
O Jezu, ale co to za taras? <laughs> No, to jest tak, <laughs> tak idealnie to pasuje.
Cóż, jak mi się w życiu udało, że ja mam własny sklep. <laughs>
O, ale mam też hejtera na oku.
No. No masz hejtera na oku i do sądu widzisz, kto od razu jest wychodzony z aresztu, kto wychodzi, kto zwiedza muzeum, prawda?
<laughs> Wszystko stąd widać.
Widzisz, jakby ktoś się na Energylandii tam za bardzo poczuł, nie?
A tutaj co jest?
Gdzie?
Tu mamy tego, to jest wejście na Big Bena.
A tu jest przejście, tu... Tak, tu żebyś se po prostu własnoręcznie zmienił godzinę.
O Boże, niechciany.
No tam od razu niechciane.
No patrz.
<laughs> Tu można godzinę zmieniać.
A.
<laughs>
<laughs> Tu masz tu też, tak?
No właśnie, trzeba to z każdej strony zrobić, żebyś wszędzie mógł zmienić, bo są...
Tak. Tak, tak. Tu trzeba... Tak, dobra. No to mamy to, mamy to. Jeszcze myślę, czy jakiś dzwon u góry nie zrobić, ale to już później.
Stary, idealny byłby dzwon, ale to musi być taki dzwon Zygmunta, nie? Tylko, właśnie nie, w sumie...
Tak, taki ze złota, ogromny.
Ta.
A i tu też jest widok, tylko taki już trochę mniejszy.
No tu już masz po prostu, wiesz, na tą cywilizowaną, że tak powiem, strefę ten.
A na tego oszołomionego golema.
Masz, widzisz tego, co jest nagrzany, no.
<laughs> Co on robi?
<laughs>
Co on robi?
On po prostu tańczy, zostaw go w spokoju.
<laughs>
No i co? I tu możesz sobie, prawda, jakby trzeba było uciekać, no to uciekasz po tu, myk, myk.
Aha. Że i do swojego domu, którego nie mam.
I tu, tak, i tu robisz balkon sobie w domu i hopsasa do domu, nie?
<laughs> To jest taki zamysł, nie? No ogólnie widzowie, o, napiszcie, jak wam się podoba. Ale idziemy ten środek, nie? Zróbmy tam coś w środku. Tu jeszcze fontannę bym zrobił.
Tak jest.